Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Dzisiaj jeden z księży rano przy kawie mi mówił, że najpopularniejszy wśród naszej młodzieży tekst w szkole brzmi obecnie: nie zrobiłeś wrażenia. Więc świętemu Pawłowi w pierwszym czytaniu trzeba by powiedzieć, że zrobił wrażenie. Podnieść się po kamienowaniu, kiedy ci, którzy go kamienowali, mieli go za martwego, otrzepać się, wejść do miasta i następnego dnia od rana znowu głosić Ewangelię, no to robi wrażenie. Potem pójść dalej, a potem w drodze powrotnej jeszcze o to miasto, gdzie go próbowano ukamienować, zahaczyć, żeby tam jeszcze wyświęcić prezbiterów, żeby te wspólnoty nie zostały bez Eucharystii. To robi wrażenie. Nie wiem, na ile wypada, ale Panu Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii też można by powiedzieć, że to robi wrażenie. 14 rozdział Jana za chwilę. W pierwotnej wersji Ewangelii to był rozdział kończący ostatnią wieczerzę. Na koniec tego rozdziału Jezus mówi: wstańcie, chodźmy stąd. Tak jakby już chciał iść z nimi do ogrodu oliwnego. Widocznie w późniejszej redakcji pojawiły się jeszcze 15, 16 i 17 rozdział, które Jezus jednakowoż jeszcze spędza w wieczerniku, mówiąc do uczniów, w 17 modląc się do Ojca. I w tym momencie, tuż przed męką, kiedy za chwilę pójdzie do ogrodu oliwnego, a to, co się stanie w ogrodzie oliwnym i dalej, nie będzie przecież dla Niego niespodzianką, Jezus dba przede wszystkim o to, żeby Jego uczniowie mieli w sobie pokój. Widocznie sam go w sobie ma. Zresztą o tym mówi: zostawiam wam pokój, mój pokój wam daję.
Ale myślę, że dobrze też, żeby na nas wrażenie zrobiło, że Paweł z Barnabą, jak już wracają z tej pierwszej, jak widać, nie tak prostej i przyjemnej wyprawy misyjnej do Antiochii, skąd wyruszyli, to nie opowiadają o swoich trudach, nie opowiadają o swoich przygodach, nie opowiadają o sobie. Opowiedzieli, jak wiele Bóg przez nich zdziałał, jak otworzył poganom podwoje wiary. No od człowieka, którego kamienowano, można by się spodziewać, że o tym napomknie, nie? Paweł w ogóle jakby nie zauważył tego kamienowania. Natomiast zauważył, ile Bóg zdziałał, że Bóg poganom podwoje wiary otwierał. I Jezus dzisiaj w wieczerniku zachowuje się tak w tej Ewangelii, jakby nie widział przed sobą ogrodu oliwnego i sądu, i udręczenia, i krzyża, i Golgoty, i grobu. On widzi przed sobą Ojca. Idę do Ojca. Przecież my te słowa o pokoju, który On nam zostawia, słyszymy w każdej Eucharystii. Za kilkanaście minut te słowa Pan Jezus do nas wypowie tutaj, w tym wieczerniku. Pokój Pański, Jego pokój niech zawsze będzie z nami. Słyszymy te słowa w każdej spowiedzi. Bóg Ojciec Miłosierdzia niech Ci udzieli przebaczenia i pokoju przez posługę Kościoła. Jak to jest, że tego pokoju tak często nie czujemy? Że tak często jesteśmy skupieni w życiu na kamieniach, które lecą w naszą stronę, na naszych ogrodach oliwnych, krzyżach i grobach. Może to jest trochę tak, że próbujemy pić benzynę, a do baku wlewać aspirynę rozpuszczoną w szklance wody. Bo ten pokój, który Chrystus nam daje i ta siła, którą nam daje, może ją po prostu próbujemy nie w to, co trzeba w życiu zainwestować. Może Pan nas dzisiaj chce w tej Eucharystii swoim słowem, swoją obecnością, swoją łaską uzdolnić do tego, żebyśmy podnieśli oczy, popatrzyli trochę dalej. Bo mamy mnóstwo kłopotów, problemów, co do których życzylibyśmy sobie, żeby Pan Bóg w życiu zaingerował, zadziałał, to zmienił, poprzestawiał, coś nam uzdrowił, coś nam poprawił.
A może On nas dzisiaj zaprasza do tego, żeby podnieść oczy i popatrzeć trochę dalej. I zobaczyć, że On nam daje siłę i daje nam pokój do tego, żeby iść do Ojca. Do tego, żeby Bóg przez ciebie działał, otwierając innym podwoje wiary. To jest ta siła, to jest ta moc, to jest ten pokój, który On daje. A ja to próbuję często wykorzystać, no właśnie, do rzeczy, które chciałbym zdobyć, otrzymać, wypracować. O to mi chodziło w tym porównaniu z benzyną i aspiryną, lanymi nie tam, gdzie trzeba. Na benzynie, to abstrahując od jej dzisiejszej ceny, można daleko zajechać, nie? Pod warunkiem, że się ją leje do baku w samochodzie, czyli wykorzystuje we właściwym celu, a nie próbuje się nabrać energii poprzez jej wypicie. I na odwrót z tą aspiryną, tak? Aspiryna tak poprawia samopoczucie i też jakąś tam siłę, nie? Ale jak ją wlejemy do baku, to nic z tego nie będzie. To akurat trzeba do gardła. I może jest tak, że nieraz jesteśmy sfrustrowani albo Panem Bogiem, bo mamy takie poczucie, że nam czegoś nie daje, ja Go tak proszę, a On nie daje, albo sobą. Bo często w takich sytuacjach też chroniąc w cudzysłowie Pana Boga obwiniamy siebie. Widocznie za mało wierzę, widocznie za mało ufam, widocznie jeszcze za mało się pomodliłem, jeszcze nie wystarczy jednej pompejanki, tak, czy nowenny jakiejś, to jeszcze drugą dołożę. A może czasem jest tak, że Pan Bóg czeka, aż zobaczymy, że On nam daje siłę, daje nam pokój, daje nam moc, daje nam mądrość, daje nam wszystko, czego nam potrzeba. Tylko my akurat nie w ten kawałek życia, co trzeba, próbujemy to w danym momencie zainwestować, co od Niego dostajemy. Pan Jezus, który jest zawsze po naszej stronie i chce dla nas jak najlepiej, właśnie w imię tego, że chce dla nas jak najlepiej, nie zgodzi się nigdy na taki układ z nami, że będzie nam załatwiał tylko te codzienne nasze sprawy, chociaż one czasem potrafią być naprawdę palące, bolesne. Ale właśnie dlatego, że chce dla nas najlepiej, zawsze nas będzie ciągnął i chciał, żebyśmy podnieśli oczy, no właśnie, w stronę Ojca. Także wśród różnych trudnych przygód i wypadków, które życie funduje.
I może dzisiaj to spotkanie z Nim w Eucharystii to jest dobry moment, żeby jak za dzieciaka kiedyś dać się wziąć Panu Jezusowi tak pod brodę i trochę te nasze oczy podnieść duchowe i popatrzeć trochę dalej. A wtedy będziemy doświadczali tego, że na chwilę przed wyjściem do ogrodu oliwnego potrafimy myśleć tylko o tym, że idziemy do Ojca, a nie o sądzie, krzyżu, Golgocie. Że wracając wykończeni na koniec dnia do siebie różnymi trudami, przykrościami, które nas spotkały, będziemy mieć w głowie, w myślach, w emocjach tylko to, ile Bóg zdziałał, a nie to, że oberwaliśmy takim czy jednym kamieniem. Ktoś z nas tego by nie chciał? Ktoś z nas by wolał, żeby Pan Jezus został w naszym życiu, w cudzysłowie, czarodziejską wróżką, która tylko załatwia te nasze drobne ludzkie kłopoty? Wszyscy byśmy tego chcieli, więc dajmy Mu dzisiaj wziąć się za brodę i popatrzeć trochę dalej. Może się wtedy okazać, że już się mamy czym cieszyć. Amen.